Cześć! Są dzisiaj z nami dwa telefony Oppo A pięćdziesiąt dwa i A siedemdziesiąt dwa. Jeżeli ktoś jest ciekawy tego, jak używało mi się ich przez ostatnie kilka dni, zapraszam do oglądania. Cała linia A Oppo w tym roku jest bardzo ciekawa. Ja już w swoich rękach miałem A dziewięćdziesiąt jeden. Tutaj znajdziecie film o tamtym telefonie. A teraz dwa kolejne telefony, siedemdziesiąt dwa i pięćdziesiąt dwa. Śmieszne, że ceny to są takie schodki o dwieście złotych. A dziewięćdziesiąt jeden tysiąc czterysta czy tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć jak chce Oppo, ale zawsze ta złotówka mnie wkurza. W związku z czym A siedemdziesiąt dwa dwieście złotych niżej, czyli tysiąc dwieście albo tysiąc sto dziewięćdziesiąt dziewięć. No i ten tysiąc albo dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli schodzimy poniżej tysiąc złotych. Te telefony są do siebie bardzo podobne, dlatego zrobię o nich jeden film, nie będę rozbijał tego na dwa filmy. To moim zdaniem nie ma sensu. Jakie są różnice? <clears throat> Podstawowa pierwsza sto dwadzieścia osiem, a tutaj mamy sześćdziesiąt cztery, czyli siedemdziesiąt dwa ma po prostu więcej pamięci wbudowane. Oba mają zresztą sloty na kartę pamięci. To jest jedna różnica. Druga różnica to są różne wersje kolorystyczne. I to już jest kwestia uznania, co komu się podoba. Oczywiście i w jednym, i w drugim telefonie jest plastik. I trzecia różnica to jest różnica w optyce. To znaczy tutaj mamy quad pixel, a tutaj mamy dwanaście megapikseli, czyli tutaj oczko główne ma czterdzieści osiem megapikseli. Cała reszta jest w zasadzie taka sama. Budowa tych telefonów jest dokładnie taka sama. Szybciutko sobie przelećmy. Tył plastikowy, taka sama wyspa, niezbyt piękna, tylko że z inną optyką, z innym oczkiem głównym aparatu. Czytnik linii papilarnych z prawej strony, zintegrowany z przyciskiem do włączania telefonu. Po drugiej stronie mamy przyciski do regulacji głośności, tackę na dwie karty SIM. Na dole jest wejście mini jack na słuchawki, więc fajnie, U S B C i głośnik. Drugi głośnik mamy tutaj, w związku z czym jest to i jeden, i drugi telefon ma dźwięk stereo i zaraz pokażę, jak te telefony grają, a jak się do tych telefonów dostajemy, albo czytnikiem linii papilarnych tutaj w ten sposób. I to działa dokładnie tak samo, czyli szybko, celnie i precyzyjnie, albo naszą twarzą. Tutaj tak.
Tutaj tak. Czyli jak widzicie, dokładnie tak samo, dokładnie szybko i celnie, bez żadnego problemu. I na jednym, i na drugim ekranie mamy od nowości nalepioną folię ochronną. Ja tej folii nie zdejmowałem, ona jest niezłej jakości. Chroni nam ekran przed zniszczeniem, w związku z czym nie widzę powodów, żeby z tej folii tutaj rezygnować. Jak te telefony grają? Dlatego, że dźwięk w tych telefonach jest bardzo dużym ich plusem. Pierwsze, tak jak już mówiłem, mamy wejście na słuchawki, w związku z czym podłączymy sobie słuchaweczki. Nie musimy używać słuchawek Bluetooth. Po drugie, mamy tutaj w ustawieniach dźwięku taką technologię, która pomaga nam dobrać najlepszy dźwięk do różnych ustawień. Albo telefon sam to wybiera, albo sami sobie dopasujemy film gra, albo muzyka. I na słuchawkach te telefony grają naprawdę bardzo przyjemnie. Natomiast jeden i drugi telefon, i to jest fajne, bo to jest jednak półka, no nie budżetowa, ale to jest średnia półka i to ta niższa, tak, tysiąc i tysiąc dwieście złotych. Jeden i drugi telefon ma głośniki stereo. I jak one grają? Przepraszam, ale już nie mogę tego N C S Music, muszę puścić coś fajnego.
W całym mieście nie widziałeś tego jeszcze, popatrz, o, popatrz. Szerokimi ulicami niosą szczęście,
To jest jeden. A w drugim będzie dokładnie tak samo.
ulicami niosą szczęście zakochani, popatrz, o, popatrz. Wiatr porywa ich spojrzenia, biegnie światłem w smugę.
No i za tysiąc i albo tysiąc dwieście złotych macie głośniki stereo i macie muzykę taką, jakiej nie uświadczycie nieraz w dużo droższych telefonach. Także pod tym względem szacunek i dla jednego, i dla drugiego urządzenia. Działanie i w jednym, i w drugim telefonie jest dokładnie taki sam procesor, czyli Snapdragon sześćset sześćdziesiąt pięć. Do pomocy ma i tutaj, i tutaj cztery gigabajty ramu. Jedyna różnica, tak jak już mówiłem, w pamięci wbudowanej, tu mamy więcej, tu mamy mniej, bo tylko sześćdziesiąt cztery, ale sześćdziesiąt cztery czasami dla niektórych to jest też aż nadto i spokojnie im wystarcza. Jak te telefony działają? Działają dobrze, tak? W Antutu Benchmark mają mniej więcej taki sam wynik, a nawet dokładnie taki sam wynik. Zaraz pokażemy. To jest, dobrze, to jest siedemdziesiąt, a to tak powinienem, to, to tutaj tyle, prawie sto osiemdziesiąt tysięcy. No i tutaj w pięćdziesiątce będzie dokładnie tak samo.
Przepraszam. Już przepraszam, widzicie, przynajmniej nikt mi nie zarzuci, że nie używam tych telefonów. Mam tutaj kartę i najzwyczajniej w świecie z każdego telefonu, o którym później opowiadam, korzystam. Na czym to stanęliśmy na Antutu Benchmark. Tam było sto siedemdziesiąt dziewięć tysięcy, chyba tutaj sto siedemdziesiąt jeden, więc wyniki są zbliżone, prawie identyczne. No i z tych telefonów korzysta mi się dokładnie tak samo, to znaczy one nie są mistrzami prędkości, natomiast one są dosyć płynne, dosyć responsywne. Te strony wczytują się szybko. Wielozadaniowość jest przy tych czterech gigabajtach taka sobie, to znaczy no, powiedzmy cztery pięć zakładek w pamięci. Później już telefon raczej wszystko wyrzuca. No i tak to wygląda w tym tańszym, czyli w pięćdziesiątce dwójce. Tutaj w siedemdziesiątce dwójce będzie dokładnie tak samo. Czyli naprawdę nie ma na co narzekać. Pewnie sporo osób by chciało, żeby tutaj był snap z siódemką z przodu, no ale w tym sezonie jest drogo, więc ta siódemka z przodu pewnie kosztowałaby więcej. No a tutaj kosztuje tyle, ile kosztuje. Od czasu do czasu, oczywiście, czy to jeden, czy drugi telefon gdzieś tam nam przyklatkuje, gdzieś się na chwilkę przytnie, ale ja naprawdę ani na jeden, ani na drugi telefon pod względem działania nie narzekam. Co mamy w środku? I w jednym, i w drugim mamy Androida dziesięć i to też jest duży plus, że od razu na początek dostajemy Androida dziesięć. No i jak to w Androidzie dziesięć? Są gesty, tak jak widzieliście, jest ciemny motyw, jest strefa gier tutaj w telefonach Oppo, więc i na jednym, i na drugim telefonie pogracie sobie dosyć spokojnie, oczywiście w te bardziej wymagające, nie na najwyższych ustawieniach, tylko pewnie na średnich, ale jesteście w stanie sobie tutaj pograć. Używa mi się ich po prostu przyjemnie, miło. Dla osób, które nie mają jakichś gigantycznych wymagań co do telefonów, tylko które po prostu używają telefonu do zwykłych, codziennych czynności, czy dzwonienia, sprawdzenia internetu, pogrania w jakąś prostą grę, posłuchania muzyki, popatrzenia się na YouTubie, no to jeden i drugi telefon będzie jak najbardziej w porządku. Zdjęcia, bo to pewnie wszystkich interesuje, jak telefon za tysiąc i tysiąc dwieście złotych robi zdjęcia. Zestaw oczek jest inny. W tym uboższym mamy dwanaście osiem dwa dwa, czyli dwanaście megapikseli główny, osiem szeroki kąt, dwa do makro i do wykrywania głębi, a tutaj mamy czterdzieści osiem główny, osiem szeroki kąt i też dwa i dwa głębia i, i makro. O, zaciąłem się. E, I jeden i drugi telefon robi naprawdę fajne zdjęcia, natomiast jak sobie porównamy zdjęcia, zestawimy zdjęcia robione jeden obok drugiego, a mam taką możliwość, bo tak robiłem, to będzie wyglądało to mniej więcej tak. Czyli będziecie mieli różnicę. Tu jak widzicie, to jest ten lepszy siedemdziesiąt dwa. No i tutaj jest jaśniej zdecydowanie. Ta zieleń jest zielona, tutaj już jest zieleń taka szarawa. Kolory są intensywniejsze tutaj w siedemdziesiąt dwa. To wszystko Wam zaraz pokażę, no ale zobaczcie tutaj, tak? Tutaj zamek jest jednak lepiej widoczny, jest jaśniejszy. Tutaj ten zamek gdzieś tam nam ginie i jest ciemniejszy. No i taka to jest różnica pomiędzy tymi telefonami, to znaczy i w jednym, i w drugim telefonie jest ok, ale tutaj po prostu jest lepiej. W cenie tysiąc do tysiąc dwieście złotych nie narzekam. I w jednym, i w drugim telefonie mamy tryb manualny, więc jak ktoś chce, to może się pobawić, a i owszem, natomiast wideo i w jednym, i w drugim telefonie ma elektroniczną, oczywiście nie ma optycznej stabilizacji obrazu i jest nie najgorsze.
jeden, dwa, trzy, Full H D, trzydzieści klatek na sekundę. A to ja. A tu jest A pięćdziesiąt dwa, też trzydzieści klatek na sekundę. A to znowu ja. Nic nie mówię, bo nie mam nic ciekawego do powiedzenia. Po prostu znikam. A, no i bym zapomniał, ważna rzecz. I w jednym, i w drugim telefonie oczywiście, ponieważ to są snapy, w związku z czym G P S działa bez najmniejszego problemu i, i w jednym, i w drugim telefonie jest N F C, w związku z czym i jednym, i drugim telefonem płacimy zbliżeniowo bez najmniejszego problemu. Na koniec bateria i w jednym, i w drugim telefonie dokładnie taka sama, czyli pięć tysięcy miliamperogodzin i ona jest tutaj prawdziwym długodystansowcem, dlatego że ten telefon działał mi siedem, osiem, czasami nawet dziewięć godzin na włączonym ekranie, więc naprawdę dwa dni, trzy dni, wszystko zależy od tego, w jaki sposób i co na tym telefonie będziecie robili, ale absolutnie nie ma co narzekać na baterię i dosyć szybko osiemnastowatową chyba ładowarką i w jednym, i w drugim telefonie ją naładujecie godzinę trzydzieści mniej więcej. Czyli co ja sobie sądzę i o jednym, i o drugim telefonie? Że obydwa telefony są fajne, obydwa telefony kosztują naprawdę nieźle. Ten kosztuje tysiąc, ten kosztuje tysiąc dwieście. Jeżeli komuś wystarczy sześćdziesiąt cztery gigabajty pamięci wbudowanej, jest oczywiście slot na kartę pamięci, także na zdjęcia na przykład macie osobne miejsce. No więc jeżeli komuś taka ilość pamięci wystarczy i jeżeli ktoś jest w stanie pogodzić się z jednak gorszą jakością zdjęć, no to wtedy wydaje dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Jeżeli ktoś chce mieć telefon troszeczkę bardziej perspektywiczny, czyli tej pamięci wbudowanej chce mieć troszeczkę więcej, no i jednak jakość zdjęć jest dla niego ważna, a tutaj ciutkę, bo ciutkę, ale te zdjęcia są lepsze, no to wydaje dwieście złotych więcej i też jest zadowolony. O, i to by było na tyle. E, Chyba o niczym nie zapomniałem. Dzięki wielkie za oglądanie i co? I do następnego smartfona albo urządzenia około smartfonowego. No, to na razie, hej, cześć.